Hej dziewczyny, dzisiaj pokażę Wam, jak robię minestrone, czyli taką włoską zupę, która nie jest e, idealnie odzwierciedlona, ale e, po prostu zgadza się z oryginalnym przepisem. No, może tak, jest podobna. E, o, taką zupę robi moja mama, która mieszka we Włoszech e, i tam delikatnie ją zmodyfikowała, a ja mieszkając w Anglii też sobie ją delikatnie zmodyfikowałam i pokażę Wam właśnie, jak robię pyszną minestrone. Więc na rozgrzany olej wrzucam sobie e, cebulę. Podsmażę ją troszkę, żeby wydobyć jej fajny smak. Nie musicie żadnych warzyw tutaj kroić w jakieś specjalne kształty. Po prostu pokroić byle jak, bo i tak będziemy to później miksować. Także a, troszkę cebula mi się podsmaży. Ok, teraz wrzucę pora pokrojonego tutaj w plastry. Teraz wrzucę ziemniaka pokrojonego w kostkę i dużo marchewki. Jak wiecie, uwielbiam marchewkę. Także marchewka ląduje w garnku. No i pietruszka. Wszystkie warzywa są świeże, nie używam do tej zupy mrożonek. I to wszystko szybko zalewam wodą. Uuu, jakie odgłosy. To sobie zalewam wodą. I to się pogotuje do momentu, kiedy wszystkie warzywa zmiękną. Jak widzicie, wszystko już mi się tutaj ładnie bulboni. E, teraz wrzucę dwie kostki rosołowe. E, jedna jest zwykła warzywna, a druga jest z kurczakiem. Dlatego nie będę już musiała solić. Teraz dorzucę sobie pietruszki suszonej, bo nie mam świeżej. Także to będzie jedyny z ziół, jakie dodam do tej zupy. I tak, minestrone to minestra to po włosku zupa. A minestrone to jest zdrobnienie, czyli zupka, po prostu zupka. Miksuje się ją albo po prostu podaję pokrojoną w bardzo drobną, w drobne kawałeczki te warzywa. Yy, I moja, moja modyfikacja jest taka, że wrzucę tutaj pierś z kurczaka, bo mój mąż by chyba tego nie zjadł, jakby nie było jakiegoś mięsa. <laughs> Poza tym trochę białka mi też się przyda. Dlatego wrzucę sobie tego kurczaka, którego jak się ugotuje, to sobie go wyciągnę i wtedy zmiksuję resztę. Także e, teraz ten kurczak z kostkami mi się tu fajnie pogotuje. Okay, mój kurczak już się ugotował, więc będę go wyławiać.
W jakiś zgrabny sposób. Możecie też e, nie używać kurczaka. <laughs> Moim zdaniem będzie bardziej treściwe i bardziej obiadowe danie, dzięki temu i zdrowsze. Um, ale jak już właśnie kurczaka dajecie, to możecie go spokojnie też razem z tą zupą zmiksować. Ja tak często robiłam i była jeszcze bardziej gęsta ta zupa. Jeszcze bardziej taka sycąca. Ale ja będę go, akurat dzisiaj mam ochotę na kawałeczki, więc dzisiaj będę go, e, tego kurczaka podawać osobno. Czyli w zupie, ale <laughs> nie zmiksowanego. Więc teraz robię co? E, będę miksować tą zupę. Mam taki ręczny mikser i bzium bzium miksujemy. Zupka już jest super zmiksowana na gładko. <clears throat> I dodaję teraz pieprz. Um, plusem tego, że miksujecie sobie takie zupy warzywne, szczególnie w diecie, to jest to, że nie dodajecie śmietany ani niczego tam, żeby to zagęścić, ani mąki, ani niczego, bo wiadomo, um, mnie bardziej sycą nawet, um, nawet w wyglądzie takie zupy, które są już gęste, więc nie musimy zaprawiać właśnie mąką i śmietaną, taką zupę wodnistą z kawałkami o, o, y, warzyw, tylko po prostu miksujecie i widzicie, masz, macie super gęstą zupę. E, super jest dodać właśnie też ziemniaka, bo jest bardzo zdrowy, ma dużo witaminy C i też fajnie zagęszcza tą, bo przez jego skrobię zagęszcza fajnie tą zupę, jest taka, taka fajniejsza po prostu. I teraz daję, popatrzcie, mam tutaj taki makaron, co się nazywa orzo. Orzo to po włosku e, zboże. No widzicie, wygląda tutaj jak ziarenka zboż. Jak ziarenka właśnie takie, jak, jak zboże. E, I najbardziej lubię właśnie taki mały makaronik w tej zupie. Nie musi to być ten. Może to być równie dobrze makaron, takie małe gwiazdeczki, czy coś takiego. Po prostu, żeby to danie nadal było bardziej treściwe, bo mm, to jest, ma być nasz obiad, ma nas na długo sycić. Jeżeli zjecie taką zwykłą zupkę bez żadnych dodatków, miksowaną, to za chwilę będziecie głodne i będziecie sięgały po coś. A obiad jednak ma być tym najważniejszym posiłkiem w ciągu dnia, tym ciepłym, sycącym, żeby wam wystarczyło do wieczora. Także dodaję sobie ten makaron i czekam, aż mi on się podgotuje z zupą razem. I zupa jest gotowa. Wykładam ją sobie na miseczkę. I teraz zacznie się najlepsza część, bo doprawianie końcowe tej zupy, dzięki czemu ona ma taki wyjątkowy smak, nie smakuje jak zwykła jarzynówka. Już tu mam tego makaroniku trochę, niewiele go jest. Tego po prostu, żeby było treściwe. I teraz najlepsza część. Dodaję na wierzch zupki trochę mojego kurczaka, którego porozrywałam na takie kawałeczki. W ten sposób. Teraz poleję odrobiną oliwy z oliwek do smaku. I teraz punkt, punkt kulminacyjny to posypuję odrobiną parmezanu.
I zupa gotowa. Zdrowo, smacznie, ale bez, e, bez jakichś tam tuczących dodatków. E, także smacznego wszystkim. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!